Posłanka wstrząsnęła Tuskiem, zadając mu pytanie o lobbing. Oglądaj do końca.
Premierze, wspaniale, że w końcu zaszczycił nas pan swoją obecnością, bo wszyscy chcielibyśmy wiedzieć, dlaczego pan premier na ostatniej prostej ukręcił łeb reformie o Państwowej Inspekcji Pracy. Czy to prawda, że pana decyzję poprzedziło spotkanie z pewnym bogatym biznesmenem, który, o czym wszyscy doskonale wiemy, korzysta na tym, że Państwowa Inspekcja Pracy po prostu nie działa? Polska to nie jest republika bananowa i Polki i Polacy mają prawo wiedzieć, kto te decyzje wylobbował. Dlatego zwracam się z pytaniami, z jakimi przedsiębiorcami, doradcami biznesowymi i lobbystami spotkał się pan premier w grudniu i w styczniu tego roku? Ile tych spotkań było i czego dotyczyły? I proszę o udostępnienie rejestru wejść i wyjść z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów za okres od pierwszego grudnia do dnia dzisiejszego. Polska to nie jest republika bananowa, tylko demokratyczny kraj!
Dziękuję bardzo.